Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial o robieniu bardzo ładnych URL. Jak na przykład robisz platformę blogową, albo chcesz wyświetlać po prostu jakieś konkretne produkty na stronach i chcesz, żeby URL, linki dla tych stron były bardzo fajne, już Ci pokazuję, jak to zrobić. Zrobimy sobie na początku tabelę z produktami, więc product. Każdy produkt ma jakąś nazwę, name, typu tekst, OK. Zrobimy sobie na górze layout naszej strony, żeby było od góry do dołu i na samej górze dodamy sobie grupkę, która pozwoli nam dodawać nowe produkty. Niech będzie typu column, niech będzie na środku, wysokość od, niech będzie taka, jaka jest. Więc dodamy sobie tu nowy produkt, add, niech będzie też to na środku, OK. I niżej potrzebujemy jakiegoś inputa, który będziemy wprowadzali tekst name naszego produktu. To jest wymagane pole. OK, niech też będzie na środku i ta grupka niech ma tutaj sobie jakąś ramkę, group, border, OK. Niech dodamy jeszcze przestrzenie pomiędzy elementami. Tutaj więc dajmy sobie na przykład jakieś 50, OK. I na samym dole potrzebujemy jeszcze przycisk, który będzie też oczywiście na środku i on będzie nam dodawał nowy produkt. Jak klikniemy w niego, to zrobimy create a new thing product. Wpiszemy w name to, co mamy w tym naszym inpucie, input name value, a potem wszystkim zrobimy reset relevant inputs, aby wykasować to wszystko, co przed chwilą wpisaliśmy. Na samym dole wyświetlimy sobie w powtarzającej się grupie wszystkie nasze produkty, więc idziemy do baz danych, szukamy wszystkich produktów, nie będziemy ich w ogóle sortowali, nie ograniczamy się liczby wierszy, wysokość takiego wiersza 0, wysokość całej naszej grupy też 0, niech ona będzie sobie na środku naszej strony i tutaj dodamy po prostu tekst, który nam pokaże, jak nazywa się dany produkt. Ten layout naszego tekstu ustawimy na pełną szerokość, ale zróbmy, żeby repeating group była wierszem, żeby tu w wierszu się wszystko układało od lewej do prawej strony, od zera do nieskończoności ten nasz tekst i wyświetlimy sobie tutaj current cells product name oraz dodamy przycisk See Details, który przeniesie nas do strony z konkretnym produktem. Więc jak klikniemy sobie w tę właśnie stronę, to zrobimy go to page product. Nie mamy takiej strony, więc robimy nową stronę product, product, OK. I ta strona produkt musi być typu produkt, bo będziemy wyświetlali tam właśnie produkty, więc zmieniamy tutaj type of content na produkt i wracamy sobie do naszej strony głównej, żeby dokończyć to nasze workflow. Klikniamy przycisk button C i idziemy do strony produkt, przekazujemy tam obecnie kliknięty produkt. Super. Na tej stronie produkt wyświetlimy sobie tekst z nazwą tego produktu, może jakiś większy, więc na przykład H1 i wyświetlamy current page product name. Zróbmy preview, bo to jest coś, co już chcę Ci pokazać. Bo możemy dodać sobie nowe produkty, więc wracamy do strony głównej. Tutaj klikamy, usuwamy i zmieniamy. I dodajemy sobie prod 1, prod 2, i prod 3. I zobaczcie, jak klikniemy sobie C, to mamy bardzo brzydki URL, bo tu jest produkt, jest to ładne, ale sam ID nie jest zbyt ładny. Ja wolałbym tutaj po prostu nazwę tego produktu, bo akurat ją mam pod ręką. Jak to zrobić? No znowu, pójdziemy do naszej bazy danych, przez to, że to jest testowa aplikacja i możemy to zrobić na produkcji. Nie polecam. Możemy usunąć sobie wszystkie te właśnie produkty i znowu mamy czystą bazę danych. I co zrobimy? Zrobimy jedną małą, bardzo malutką rzecz, mianowicie przy dodawaniu produktów na stronie index, tutaj jak kliknęliśmy button add is clicked i dodaliśmy nowy produkt, to zrobimy jeszcze ustawienie sluga, tak jak jest w tytule tego filmiku. Temu produktowi, który dodaliśmy w kroku pierwszym, ustawimy sluga, który będzie się równał jego nazwie, czyli to, co sobie dodaliśmy w kroku pierwszym, name. I Bubble zapewni nas, że to będzie unikalne. Tak samo jak ID-ki, bo jak dodamy sobie dwa produkty i oba będą się nazywały, nie wiem, najfajniejsza książka na świecie, to ta druga dodana książka będzie miała dodaną jedynkę na końcu, po to, abyśmy po takim URL-u, po takiej nazwie mogli znaleźć konkretną, jedną dokładnie książkę i żebyśmy się nigdy nie pomylili. Wracamy do naszej aplikacji, idziemy na stronę główną, dodajemy sobie znowu produkty, prod. Co to jeszcze zrobię, to na tej stronie głównej, wiecie co? Zduplikuję sobie ten nasz tekst, ustawię go na początku, na środku wiersza. Dodamy sobie jeszcze sluga tutaj, żebyśmy też sobie wyświetlali go i zobaczyli, jak on wygląda. Tylko na takie potrzeby testowe. Zobaczcie, mamy prod i Bubble nam zmienił na prod z małych literek. Prod jeszcze raz dodam, bo chcę mieć dwa takie produkty. Jest. I co zrobił Bubble? Dodał jedynkę na końcu, tak jak mówiłem, więc nie pomylimy się już. Jeszcze raz prod i zobaczcie, mamy jeszcze jeden już z dwójką na końcu. No, jak dodam sobie tutaj prod 3, to będziemy mieli po prostu prod 3. Dodajmy sobie jeszcze raz prod i zobaczmy, czy Bubble się nie pomyli. Nie, do kolejnego prod dodał już czwórkę. I co teraz? No i teraz dzieje się cała ta nasza magia. Klikamy w C, patrzymy w product, wyświetla nam się product, a tutaj w URL mamy piękną nazwę naszego produktu z dodaną czwórką, dlatego żeby nam się po prostu nie myliło, nie duplikowało, ale jeżeli mamy zwykły produkt, produkt fant albo ta najlepsza książka, zobaczcie, dodajemy sobie taki produkt, wchodzimy w to i tu mamy piękny URL, najlepsza książka, którą możemy też wykorzystywać do marketingu. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!